Dzień dobry, z tej strony Shark Trader, witam Was w sobotę. Witam wszystkich traderów i traderki. Na początku chciałem Was gorąco zachęcić, jeżeli Wam się ten filmik spodoba, to zobaczcie, dorobiliśmy się fajnego przycisku w prawym dolnym rogu, taki subskrybuj, przycisk czerwony. Jeśli macie ochotę, zasubskrybujcie kanał, bo dzięki temu na bieżąco będziecie mogli dostawać wszystkie analizy, które ja robię. Od razu, żadnej nie przegapicie. YouTube wyśle Wam alert e, dotyczący tego, że jest nowa analiza i nie spóźnicie się z żadnym, e, e, z żadną, z żadnym newsem i z żadnym e, zagraniem, z żadną analizą. Tak więc e, jeśli Wam się ten filmik spodoba i chcecie na bieżąco je dostawać, koniecznie naciśnijcie przycisk subskrybuj. A teraz analiza. Analiza ropy. Dawno ropy nie było. Ostatnia analiza była dwudziestego trzeciego maja. Tutaj, kiedy, kiedy, gdzie jest ta żółta linia. Wtedy mówiłem, kiedy zakończy się ta mozolna konsola na ropie. I wyznaczyłem y, dwa poziomy. Ten różowy i ten różowy. Y, Według mnie powinien się tutaj wyrysować, powinna się wyrysować formacja harmoniczna. Dokładnie od tego miejsca, <clears throat> przepraszam, dokładnie od tego miejsca rynek poszedł do góry, tak jak mówiłem, bo wtedy ewidentnie widziałem wystrzał, początek wystrzału. Czemu? Ano z powodu tego tutaj, tego odrzucenia, odrzucenia tego skrzyżowania przez mocną świecę H cztery. I widziałem wystrzał do góry, o czym Was poinformowałem. Sęk w tym, że nie doszło do tego miejsca, do którego ja prognozowałem wstępnie, ale umówmy się. Ja to zawsze powtarzam i też nagrałem nawet taki film dotyczący zabezpieczania pozycji. Jeżeli kurs doszedł nam, spójrzcie, ten zielony poziom to jest rozciągnięcie siatki Fibonacciego odtąd aż dotąd. Doszliśmy do sześćdziesiąt jeden i osiem. Kiedy doszliśmy do sześćdziesiąt jeden i osiem i nawet wchodziliśmy w tym miejscu, nie w samym dołku, tylko w tym, i widzimy dywergencję na rynku na interwale H cztery, to nikt o zdrowych zmysłach nie trzymałby tej pozycji w tym miejscu, tylko zabezpieczyłby gdziekolwiek, na tym dołku, na kolejnym dołku, na tym dołku. Tak więc <clears throat> wprawdzie oczywiście w tym wypadku yy, analiza nie wyszła od A do, yy, do Z idealnie, mam na myśli nie doszła do tego poziomu, który wyznaczyłem, ale ja często Wam powtarzam, na rynku najważniejsze liczy się nie to, żeby mieć rację, tylko to, żeby zarabiać pieniądze. A zarabianie pieniędzy to jest też umiejętność dostosowywania się do zmieniającej się sytuacji na rynku i jeśli widzimy bardzo dużo sygnałów niebezpiecznych na ważnym poziomie, a mamy zysk, to zabezpieczajmy ten zysk, ponieważ każdy zaksięgowany zysk nie jest stratą, czyli jest naszą wygraną. Tak więc y, tutaj rynek poszedł, dał zarobić y, i, y, i to w zasadzie tyle, jeśli chodzi o rozliczenie się z poprzedniej analizy. Natomiast teraz <clears throat> chcę Wam jeszcze, zanim przejdę do bieżącej analizy, to chcę się odnieść do analizy z, zobaczcie, tutaj jest, tutaj jest wykres, linia żółta trzeciego marca. Wtedy, trzeciego marca, tych z Was, którzy są ze mną dzisiaj na kanale, było bardzo niewielu. Wtedy kanał miał, nie wiem, może z dziesięć do dwudziestu procent tych osób, co teraz. <clears throat> trzeciego marca to był tydzień po wybuchu wojny na Ukrainie. Wtedy ropa po prostu szalała do góry. Emocje na rynku były, sięgały zenitu. Były takie jak w dwa tysiące ósmym, kiedy Lehman Brothers, Brothers zbankrutował. I wtedy, trzeciego marca, ja, ja zresztą, jeżeli mi nie, nie, nie wierzycie na słowo, to ja pod tym filmem, który dzisiaj nagrywam, wrzucę Wam link do tego i Wam wrzucę tą analizę. trzeciego marca powiedziałem, że ropa będzie taniała, że ropa będzie po siedemdziesiąt lub osiemdziesiąt, yy, to chyba było, że będzie po osiemdziesiąt dolarów. Dlaczego to powiedziałem? Ano dlatego, że byliśmy po pięciu falach, po cyklu pięciu fal. Wyznaczałem, przepraszam, że tak skaczę, ale muszę to dostosować, wyznaczałem te pięć fal. Zobaczcie, to skasuję jeszcze, żeby był porządek. Wyznaczałem, że te pięć fal wypadnie w tym miejscu. Pięć fal wypadło w tym miejscu. Dlaczego? Ponieważ ta piąta fala była rozszerzona, a ja często Wam na kanale powtarzam, jeżeli są dwie fale impulsowe rozszerzone, zarówno na przykład trójka, jak i piątka, to bardzo ciężko jest to oszacować, tak więc zazwyczaj wtedy po prostu za pierwszym razem łapie się stop lossa. I tutaj pierwsza reakcja była, wybiło i tu był absolutny, bezwzględny szczyt. Czemu? Ponieważ, zobaczcie, jesteśmy po pięciu falach. Fala pierwsza, druga, trzecia, czwarta i piąta. I piąta fala również miała pięć fal. I w tym momencie należy się korekta. Należy się korekta, która ma miejsce. Poszła fala numer jeden, fala numer dwa, która miała bardzo nietypowy charakter, ponieważ była bardzo długim, wielomiesięcznym, kilkumiesięcznym boczniakiem i w momencie, kiedy wszyscy już, wszystkim uśpiła się czujność, to zaczął się, zaczęła się realizować kolejna fala spadkowa. I o niej właśnie chcę Wam dzisiaj opowiedzieć. Czyli zobaczcie, trzeciego marca mówiłem o spadkach, wtedy kiedy był potężny ruch. I te spadki właśnie następują. Ten, to nagranie, to o czym mówię, jest dowodem na to, że Przetrzymuję wszystkie stare szablony, żeby później ze starych analiz się rozliczyć, moi drodzy. I teraz przechodzę do najnowszego szablonu, żeby Wam powiedzieć, jak to widzę. Przede wszystkim to, co jest tutaj najważniejsze, to jest to, co skłoniło mnie jakiś czas temu, kiedy Wam zrobiłem analizę, że wzrosty dolara są chwilowo zagrożone. Tu jest dokładnie ten sam układ, a mianowicie przebiliśmy gwałtownie średnie, w tym wypadku na interwale D jeden, i kurs wraca dokąd? Zobaczcie, do tego krosa. Do tego krosa tych średnich. Tutaj. I z tego miejsca należy szukać podłączenia się w trzecią falę. Fala pierwsza, fala druga i fala trzecia. Ym. I teraz ten cross, co on powinien zrobić? Powinien odrzucić cenę jakimś pięknym wąsem, najlepiej świeczką koloru czerwonego, czyli yy, długi wąs i zamknięcie się korpusu poniżej ceny otwarcia. Nie wiem dokładnie, kiedy się to stanie. Czy to będzie już w poniedziałek, czy kurs będzie dochodził tutaj pięć, siedem dni wolniutko. Tak więc nie wiem dokładnie, w którym miejscu się to rozegra, ale stawiam, że gdzieś w tych, w tych okolicach bym, ja w tych okolicach będę poszukiwał zagrania na short. I teraz dokąd może nas to zaprowadzić? No zobaczcie. Przede wszystkim, jeżeli zaczniemy spadać, to co nam się tutaj wyrysuje? Najpierw zobaczmy jakąś, mm, może inaczej, innym narzędziem to zrobimy. To, co mnie się tutaj y, jawi, to formacja harmoniczna, moi drodzy. O. I jaki jest punkt B? Punkt B między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt jeden i osiem dziesiątych procent. Co to znaczy? To jest jedna z najtrudniejszych rzeczy. To jest hybryda. Nie wiemy, czy to jest Batman, czy to jest Gartley. Dlatego yy, ciężko będzie oszacować, czy punkt zwrotny powinien być na siedem osiem sześć czy osiem osiem sześć. Natomiast Gartleje, mimo że są Gartleyami, mają swój konkretny punkt D, rzadko zdarza się, żeby zatrzymywały się na siedem osiem sześć. W większości przypadków fruną do osiem osiem sześć, do tego tutaj poziomu. W tym wypadku będzie to siedemdziesiąt pięć dolarów za ropę. trzeciego marca, trzeciego marca, gdzie wyznaczyłem poziom siedemdziesiąt dziewięć dolarów. Raptem cztery, cztery dolary różnicy. W momencie, kiedy robiłem analizę, kurs był po sto szesnaście dolarów, czyli raptem o cztery procent kursu się ewentualnie pomyliłem, co nie znaczy, że, że, że nie dojdziemy do, do tego poziomu. Tak więc w momencie, kiedy tutaj wchodzimy, kurs spada, powinien spaść niżej, tworząc formację harmoniczną. I zobaczcie, ja bardzo często formacje harmoniczne wykorzystuję do tego, żeby oszacować, gdzie będzie punkt zwrotny i gdzie należy wejść. A w tym wypadku konkretnym, zobaczcie, jaką fajną funkcję ta formacja harmoniczna pełni. Jeżeli wejdziemy tutaj, to ona pełni nam rolę take profitu, ponieważ wiemy, gdzie jest duże prawdopodobieństwo, że ta formacja się odwróci. A bardzo często zdarza się, że formacja harmoniczna mm, nie zatrzymuje się tak idealnie w punkcie D, tylko cena pracuje często aż do poziomu stu procent, a czasami nawet dalej. Ponieważ żeby formacja była spełniona, to kurs ma prawo nawet przekroczyć o kilka procent formację, punkt, punkt X. Tak więc myślę, że no tu bezwzględnie trzeba być czujnym, no bo jeżeli będzie to formacja Gartleya, to jednak nie można bagatelizować jej pierwszego poziomu. Tutaj mamy osiemdziesiąt trzy dolary, a drugi mamy siedemdziesiąt pięć dolarów w tym miejscu. Tak więc zobaczcie, wchodząc gdzieś tu, no, gdzie byśmy tu mogli postawić stop lossa? Jeszcze jedna jest ważna rzecz, którą teraz właśnie zauważyłem i Wam ją pokażę. Spójrzcie. Widzicie? Linia trendu, która się wytworzyła. I dotknięcie tej linii trendu w porównaniu z tym crossem to jest nasze wejście. To jest nasze wejście ze stop lossem powyżej na przykład ostatniego dołka pięćdziesiąt, przepraszam, pięćset punktów do zgarnięcia trzysta punktów przy pierwszym wejściu to jest sześć R. Jeżeli byśmy wchodzili dalej, to jest, no niech będzie trzysta sześćdziesiąt, to jest siedem R. Jeżeli zainwestujemy trzy procent na transakcję, to z pięciu R robimy piętnaście procent. A przecież y, dla ludzi, którzy są traderami i potrafią zejść na niższy interwał i dopracować, policzyć tutaj falę dobrze, znaleźć tu odpowiednią formację odwracającą trend, to można wejść z bardzo bliskim stopem i mieć tych R naprawdę dużo więcej. Natomiast, yy, natomiast, yy, natomiast yy, pierwsze, yy, g, g, może źle powiedziałem, nie pierwsze, grając ze stop lossem w tym miejscu na poprzednim yy, szczycie, czyli mając właśnie te pięćset yy, punktów, robimy sześć, pięć, sześć R, to jest przy ryzyku trzyprocentowym piętnaście procent. W ile czasu? Nie wiem, ale wiem jedno. To jest fala impulsowa, a one poruszają się bardzo szybko. Zobaczcie, jakiej dynamiki nabrał ten ruch po odbiciu od tego punktu. Takiej samej jak tej. Taki, taka sama dynamika jak ten. Impulsy są szybkie, więc myślę, że to będzie kilkanaście dni, może miesiąc, ciężko powiedzieć, ponieważ to jest interwał D jeden. Tak więc, jak widzicie, analiza z trzeciego marca, ja się sam cieszę, że mi tak fajnie wyszła i fajnie działa. Jeszcze zobaczymy dokładnie, czy zadziałała, ale wszystko na to wskazuje. Tak więc to jest setup na najbliższy tydzień. Powiem Wam jedną rzecz. Ja obserwuję Was na Telegramie, jak piszecie. Wszedłbym tu, wszedłbym tam, wskoczyłbym tu, wskoczyłbym tam. Powiem Wam, według mnie w tym zawodzie to nie jest tak jak w zawodzie każdym innym, że im więcej pracujesz, tym więcej masz. To jest odwrotnie. Im mniej pracujesz, tym więcej masz. Czemu? Ponieważ yy, rynki są tak skonstruowane, żeby wciągnąć ludzi, żeby tradowali, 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 yy, ponieważ wtedy jest duża szansa yy, na stratę. Łatwiej się pomylić, jeżeli zrobisz sto handli yy, w ciągu tygodnia. Ale jeżeli wyselekcjonujesz dwa, trzy handle w ciągu tygodnia, to dla każdego może być inna wielkość, ale idealne, perfekcyjne. Skupisz swoją energię na dobrym policzeniu nie tylko wejścia, ale też wyjścia. Jesteś skoncentrowany, sfokusowana na jednym dobrym zagraniu, to może naprawdę bardzo ładnie zarabiać. Nie trzeba, ja nawet uważam, że wiecie, handlowanie na dużej ilości instrumentów to jest po prostu overtrading. Overtrading powoduje Zaciemnienie tego, co jest naprawdę ważne. Tak więc wystarczy jeden setup i zobaczcie, ja Wam na każdym prawie nagraniu pokazuję dwadzieścia procent, piętnaście procent, trzydzieści procent. To są zagrania do wzięcia. I teraz zsumujcie sobie to wszystko i podzielcie sobie tylko i wyłącznie na pół to. To macie kilkadziesiąt razy więcej niż w bankach, na lokatach, gdziekolwiek indziej. Wystarczy tylko być spokojnym, cierpliwym i dopracować bardzo dobrze jakieś jedno, dwa wejścia. Człowiek, który w obecnych czasach ludzie są bardzo rozlatani, chcą wszystko szybko, chcą jak najwięcej. I taki jest wyścig szczurów wszędzie, we wszystkim. A to nie tędy droga. Trading, inwestycje, ten zawód powinien być taki, żeby pracować mało po to, żeby mieć czas dla rodziny, na hobby, na podróże. Tak więc, tak więc no, kilka słów powiedziałem o takim podejściu psychologicznym, swoim też. Niech to będzie jakiś bonus do tej analizy, bo chcę Was zachęcić do tego, żebyście robili dobre analizy i nie musieli tak skakać we wszystkie strony, na wszystkie instrumenty co chwilę, jak to się mówi, skakać z kwiatka na kwiatek. I to wszystko, moi kochani. Jeszcze raz podkreślę, jeżeli Wam się ten filmik podobał i chcecie dostawać na bieżąco informacje, kliknijcie w prawym dolnym rogu w przycisk subskrybuj, a na pewno YouTube Was będzie od razu informował. Jeżeli Wam się ten filmik podobał, dawajcie łapki w górę i zapraszam wszystkich do siebie na Telegram. Pozdrawiam Was wszystkich, Shark Trader, cześć!